Siema, z tej strony Damianos. Dziś będziemy grali w Fortnite. Tylko czekajcie, muszę ich y, wyciszyć. Kto to mówił, jeszcze nie wiem. Wyciszę w sumie wszystkich. Y, niech tam y, gadają sobie do siebie. Y, dziś dwudziestominutowy odcinek. Y, coś tam powinien mi gadać robocik. Mam duże lagi. Y, I to przeduże chyba net y, zacina. Y, dobrze, wszystko, wszystko już jest.
Mamy aktywną premię!
Muszę zrobić, że trzysta zombiaków z pistoletu maszynowego. Yy, więc bierzemy pistolet maszynowy. I tak, yy, bierzemy tu jeszcze jakiś toporek, ok. Yy, czyli idziemy teraz. Kupiłem sobie karnet bojowy, jak możecie zauważyć. Tutaj zróbmy obóz. piętnaście mocy, nie jest tak źle, nie. Potem to sobie przeszukamy. I tak, yy, może tu wypadnie bateria, jednak nie. Przecież to jest niemoralne. Ile to mi zadaje? Aż kliknę F jeden. Okej, tak. Muszę jeszcze y, strażackie wozy y, tu zniszczyć. Tylko za bardzo nie widzę ich. Dobra, jest obóz. Na razie y, y, tym balonem się nie zajmujemy. Tylko bardziej właśnie obozami i tym podobnymi rzeczami. Co dostaliśmy? Y, zamrażająca pułapka. A nie, ta, dobra, zwykła. Zapadająca? Nie, nie wiem jak to. Czekajcie, y, wszystko słychać? Dobrze? Y, jeszcze sprawdzę, czy to się nagrywa. Może podgłoszę siebie. Y, nie, czekajcie. Y, okej. Teraz będę y, trochę głośniej. Mam nadzieję, że lepiej. Y, mam nadzieję. Przynajmniej. Aktywacja misja, misji. Chyba coś ich boli.
Jedyny sposób na zdobycie wszystkich danych to jak najszybsze zestrzelenie.
O mój Boże. Czy oni naprawdę coś ich boli?
Więc zestrzel ten balon, pobierz dane i ruszaj dalej.
I co, oni zestrzelili może balon?
Balon wylądował.
Aha, okej.
Chroń te dane!
No to widocznie nie są za mądrzy. O mój Boże, uszkodzone naprawdę.
Straciliśmy plik.
Stracili plik, bo co, nic nie zrobili tu może? A nie, dobra, coś, coś jest. Ważne, że coś. O mój Boże, muszę to wszystko ulepszyć, bo oni nie mają maców. Tak, bo oczywiście oni nie mają.
Przejęcie pliku udane.
Skąd mam tyle pułapek? Przecież ja ostatnio nie miałem tylu. Wytyfy. Okej. Co to są? Wow, you have so good traps. Ty, ale dobre, dwadzieścia sześć mocy.
Przejęcie pliku udane.
Ja nie ulepszyłem ani jednego trapa, więc...
Te dane nieźle wyglądają.
Dobra, ulepszmy to może. Żeby na pewno tu się nie dostali, nic się nie dostało. Muszę być tu bardziej, bo tam są już pułapki i mogą mi zabierać właśnie zombiaki. Wiem, że mega słaba ta broń jest. No ale cóż, no, czekajcie.
Kolejny plik.
No nie wiem. O kurde. Czekaj, strefa... O kurde, strefa to mocno nas dojedzie. O mój Boże, po co to? Po co to? Po co to? Zniszczę mu te pułapki. Wiem, że źle, źle, źle się zachowuję, jak niszczę pułapki, bo to się nie niszczy normalnie pułapek, ale to na potrzebę yy, zadania trzeba.
Przejęcie pliku udane.
Dobra, to teraz szybko cyk robimy. O, dobra.
Te dane nieźle wyglądają.
No, szybko to pójdzie. Jak macie jakieś porady do ratowania świata, no to możecie pisać w komentarzach, jak chcecie ze mną zagrać.
Kolejny plik.
Piszcie w komentarzach, jak, do, jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie y, y, lubię placki w komentarzach y, i y, jak, jak jesteście fajni, y, znaczy jak chcecie Discorda, to macie w opisie, możecie mnie dodawać ja, y, i napiszcie w komentarzach, jak chcecie mnie dodać, y, bo ja nie wiem, ja nieznajomych totalnie nie dodaję. Tylko musisz y, napisać nick z Discorda, to jak napiszesz, to dodaję.
Kolejny plik.
Bo widzów będę dodawał. Mogę dać ci też zapro na y, mój serwer Discord. Jak chcesz być tam. Tam y, ratowania świata raczej nie ma jeszcze. No ale będzie. O mój Boże, czy ten...
Przejęcie pliku udane.
Niech to się zniszczy. O mój Boże. Przecież to jest jakiś skandal. Ja tu mam robić zadanie, a ten jakoś umacnia to gówno. Wiem, że samolubsko się yy, zachowuje bardzo. O kurde, jest pustak. Ty. O kurde, bo yy, on mnie...
Te dane nieźle wyglądają.
Miśka muszę dać. Okej. Uuu, ale lód. Dobra. Yy, jeszcze będzie na koniec odcinka oczywiście te otwieranie i tak dalej. Czy, czy ten... O, idealnie.
Kolejny plik.
Ściana burzy jest coraz bliżej.
No, wow. Coraz bliżej się nam burzy, wow.
Te dane nieźle wyglądają.
Nie wiem, dlaczego informują o takich y, dziwnych y, rzeczach. Bardzo, y, bardzo nie do y, zgadnięcia. Co mnie bije? Aha, ci frajerzy. Muszę się wyleczyć. O, już. Ojej, co to jest w ogóle? A w sumie to ma piętnaście moc, to jest. Trzeba tych lasermenów tu.
Przejęcie pliku udane.
Y, y, czekajcie, bo coś dzwoni mi na mesku. Tam y, nie odbiorę, bo nagrywam. Y, I to jest Bartek. Jak znacie, to fajnie. Nagrywam odcinek, na razie nie mogę gadać i nie, be-, nie będę grał sobą, bo za chwilę kończę, elo.
Przejęcie pliku udane.
Też.
Nie? Jeszcze nagrywam.
Szybko, pięć minut.
No, no pięć minut. No. No właśnie tak. Dokładnie to. Dokładnie to. Ja muszę się wyleczyć totalnie. O, prosty obracający się dynks.
Udało ci się zebrać część plików, nieźle.
No, dobra. O jeden!
Robota godna pochwały, dowódco, a zatem dobra robota.
Nie! X D.
Zebrane dane pomogą nam znaleźć ocalałych i wykryć słabe punkty burzy.
No to jak ktoś dotarł do tego momentu, to yy, ma farta, <laughs> widzi coś fajnego. O, i widzi baga, że tu tego, że są... Nie mam niku chyba w ogóle. Czy nie wiem, czy sam z tego yy, nie widać mojego, nie wiem. Nie pamiętam. O, dobra, jest ulepszenie, to jeszcze ulepszymy sobie, nie wiem, plecak. Okej, to dajmy okejkę, wyślejmy zapro do ich. No i zaraz kończymy odcinek. Ja robię cięcie, aż be-, jak będę w lobby, to odcięciuję. Dobra, y, już mamy nagrody, dwanaście minut to trwało, okej. Y, no, więc tutaj mamy. To niepotrzebne, to też mi raczej nie po-, nie przyda się. To też mi się raczej nie przyda, a to mi się przyda. Okej, czyli tak, jeszcze, y, no właśnie, u, no, masz nowe ulepszenie. No spoko, właśnie tu.
Okej. Kill off? Nie można. To robimy tak, plecak na pewno, tarcza burzowa też. Mamy baner, ale to spoko. No i dobra, no, no i kończymy odcinek, więc Eluwina, y, mam nadzieję, że fajnie wam minął dzień albo y, minie, więc Eluwinko.